Właśnie przetestowałem nową konsolę Nintendo oraz nowe Joy-Cony i muszę wam powiedzieć, to unikalne rozwiązanie ma potencjał. Kładziesz Joy-Cona w pozycji poziomej, sensorem do dołu, a Switch 2 sam rozpoznaje, że używasz go jako myszki. Takiej improwizowanej, zbyt wąskiej, żeby była wygodna w dłuższym czasie, ale za to z maksymalnym odświeżeniem na poziomie 1000 Hz. Świetne jest to, że Joy-Con jako myszka działa nie tylko na podkładce albo na blacie biurka, ale nawet na kolanie. Serio. Kładziesz pada na spodnie i on działa. Pracownik Nintendo wręcz chwalił mi się, że zależało firmie na takiej funkcji, bo uważa, iż wiele osób będzie zamieniać swoje nogi na podkładki, grając na kanapie. W trybie myszki bumper udaje lewy przycisk, a trigger prawy. Do tego analog znajdujący się z boku działa jak rolka. No, może nie tak wygodnie, ale po chwili bez problemu zoomowałem w cywilizacji. Nie jest to najwygodniejsze rozwiązanie na świecie, ale hej, działa. Podoba mi się, że gdy odrywamy taką pseudomysz od podłoża, cała gra od razu przechodzi w tryb kontrolera i analogów. Kładziemy, znowu myszka. Dobrze to działa w praktyce. Można też stosować model hybrydowy. Przykładowo w Metroid Prime 4 celuję jednym Joy-Conem jako myszką, drugim biegam i skaczę jak zwykłym padem. Oczywiście nie jest i nie będzie to rozwiązanie tak wygodne i dokładne jak gryzoń na PC. Nawet taki biurowy najtańszy. Za to fajnie, że Nintendo eksperymentuje z czymś, dzięki czemu cipka na Switchu jest o wiele wygodniejsza w sterowaniu niż cipka na PS5. FPS-y w tym trybie raczej sobie odpuszczam, ale na pewno będę tak ogrywał strategię.